Siemaneczko, z tej strony Szaku, a dzisiaj ze mną Farell.
Siemano, witam.
I w dzisiejszym odcinku będziemy musieli się zmierzyć z Grimace Shake potworem. Stary, jest to potwór wymyślony przez amerykańskiego McDonalda, ponieważ w Polsce go nigdzie nie ma takiego shake'a, jest tylko w Ameryce. Jest to ponoć niby maskotka z lat 80. i ona teraz ożyła i porywa ludzi, jak to wypiją.
Wow.
Także my w dzisiejszym odcinku zbierzemy 12 takich shake'ów.
Jeżeli lubicie szejki, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaki shake jest waszym ulubionym. Szaku, jaki jest twój ulubiony?
Truskawkowy, byczku, klasyk.
A nie pomidorkowy, tak jak joysticka?
A propos joysticka, widzowie, jeśli chcecie mieć takie przekozackie koszulki, jak ma Farell na sobie, oczywiście ja, zapraszamy na link w opisie, macie tam nasz sklepik, kupujcie.
Wbijaj ta! Moim ulubionym shake'iem jest shake czekoladowy!
Co?
Gościu.
Jak czekoladowy?
Normalnie chocolate shake is the best. A, patrz! To jest on?
Tak, to jest właśnie on.
O kurde.
To jest właśnie Grimace Shake, potwór.
Grimace shake. Dobrze, a po polsku jak poproszę?
Stary, po polsku to w ogóle to jest grymas, więc to się w ogóle nie łączy.
A. No dobra, dobra. Fioletowy... Nie, ja bym go nazwał Marik 1234. Jeżeli nie wiecie, kim jest Marik 1234, wygooglujcie.
Ej, stary, ale to pasuje, Malik 1, 2, 3, 4.
No idealnie wygląda, jak on.
Niestety na tej mapie nie będzie tak łatwo, bo jak widzisz, tu są drzwi i co 5 sekund one się zamykają i otwierają.
Aha.
I to nie jest tak, że sobie wrócimy po chwili jak zawsze.
Dobra, no to let's go.
A, ty sobie już poleciałeś.
No, oczywiście, że tak. Dawaj, dawaj w prawo, dawaj w prawo pierw.
Zawsze w prawo, no w prawo.
No i co, będziemy biegać? Niebieski. Blue key.
Dobra, niebieski kluczyk, stary. Tego potwora chyba jeszcze nie ma.
Green.
Zielony. Zapamiętaj wszystko. O, pierwszy shake!
O! Glub, glub. Patrz, czekoladowy akurat.
Tak, czekolada. Ja mam truskawkę.
O kurczę, stary, tutaj strach wchodzić.
Ojoj, stary, on chyba gdzieś tutaj się respi. Tak mi się wydaje.
Myślisz? Okej, tu jest czerwony.
Czerwony klucz. Fajnie, że nic nie mamy. Uwaga. I tu zejście w dół. Stary, idziesz pierwszy.
Patrz, jest narysowane, gdzie jaka jest komnata. Kolejny shake.
O.
Jesteśmy u góry w tym miejscu. Później będzie różowy.
A skąd?
Skąd wiem? Ta niebieska kropka to ja jestem.
No nie, jak ty jesteś niebieska? Przecież ja też jestem.
No tak, to ja jestem niebieska kropka. Żartowałem, dawaj stary, ale na bombę? Raz, dwa, trzy. Go.
Jak? Czysto?
Nie, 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 idzie, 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 idzie.
O, idzie, idzie, idzie! Zostaw mnie, zostaw mnie! Proszę, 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 proszę. Stary, gdzie mam uciec?
No ja uciekłem tutaj, gdzie jest czerwony klucz.
Stary, ja znalazłem szejka. Tu obok. On przy drzwi nie przechodzi, on jest za duży na drzwi. Poczekaj, musimy się znaleźć.
Dobra, dobra, dobra.
Ja jestem obok skrzydlatego ziomka. Nie, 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 nie!
A ja koło hop-siupa jakiegoś.
Jestem koło różowych drzwi.
Ja jestem koło drzwi, które za chwileczkę się zamkną. I mam kolejny shake. Dobra, zamknęły się.
Dobra, też mam kolejny shake. Czekaj, musimy się znaleźć, bo stary, już mam 4 shake'i na 12.
No, jest przypał. Tu! Uważaj!
Nie, zamknęło się, on tu jest! On tu jest!
Uciekaj!
Dobra, uciekłem, idę do ciebie. Chodź, chodź za mną.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, go.
Dobra, idziemy tutaj. Tu jest klucz, stary.
Ja mam ten czerwony.
Aha, ty masz, że nic nawet nie powiedziałeś.
Przed chwilą go wziąłem, tak? A w tamtych drzwiach, gdzie ja jestem, byłeś, bo tam jest shake.
Prowadź.
Tu, tu, tu. A!
Nie, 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 nie!
Zdążyłeś? Złapał cię!
Nie, rozdarł mnie na kawałki.
Szaku! O dobra. Siema, gruby! <laughs>
Zaczynamy od nowa. 0 na 12.
Stary, 3 szejki to nie jest tak wcale dużo. A!
Dobra, zjadł mnie! Już wiemy mniej więcej, na czym polega ten zadymiarz i wiemy, że musimy być ostrożni.
Stary, aktualnie jest to najprzerażająca postać, z jaką mieliśmy do czynienia. Masakra.
Najprzerażajeńsia?
Najprzerażająca!
<laughs> No to dawaj tędy. My się nie boimy i go wyjaśnimy. O, ale się zrymowało. Dawaj, dawaj, dawaj.
Weź latarkę sobie do ręki. Nie wiem, czy ona coś daje, ale na pewno coś daje.
Stary, gdzie on jest?
Ty go szukasz?
Znaczy nie, bo nie słyszałeś dźwięku? Miałem przez chwilę czerwony ekran.
Nie, ja nie miałem. To u mnie go nie było.
Dobra, stary, już wiemy, o co chodzi. Lecimy tu. Teraz to speedrunujemy.
Szybki speedrun. Prawo, lewo. Tu gdzieś był shake, po prawej.
On tutaj po górze nie chodzi, więc spoko.
Ej, jest pod nami, jest pod nami.
Dobra. Gruby, gruby, gdzie jesteś? Dobra, go. Tu w lewo, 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 lewo. Red key, red key. O!
Biorę, biorę. On jest za nami.
Pobieg, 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 pobieg.
Dobra, mam klucz.
Też. Dawaj teraz tu i tu w prawicę. Kurde, jest przypał.
Nie ma shake'a, nie ma shake'a, gdzie jest?
2 na 12.
Czyli tu będzie wyjście, dobra.
O kurczę, dobra, dobra.
Nie chcę zostać przez niego dopadnięty.
Ej.
Ej, jest na czerwono, gdzie on jest?
Czekam. Dawaj, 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 tutaj idzie czerwony klucz.
Biegnę, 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 biegnę.
On gdzieś jest. Nie wychodź tak, bo dostaniesz. Idzie.
Ej, idzie, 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 idzie.
Wow.
Stary, on ponoć w Ameryce ludzi porywa i zostawia w opuszczonych miejscach. To jest nienormalne.
I wysysa im mózg przez słomkę jak szejka.
Tak się dzieje właśnie. Sam widziałem na własne oczy, ja nie kłamę.
Na TikToku. Ja też nie kłamę.
Wszystko na TikToku jest, dawaj, dawaj, do przodu.
Tu jest żółty.
Goni, goni, w lewo idę. Nic nie ma.
Shake, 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 shake.
Idę, idę, idę. Czekaj za mną, nie wychodź.
On tu nie wejdzie. Dobra, czy wejdzie?
Ale grubas.
<laughs> Nie mieści się tłuścioszek.
Tu jest stary spawn.
2, 1! Stary! W ostatnim momencie.
Idealnie na styk. Press shift to run. Stary, możemy biegać z shiftem.
Co ty gadasz, że możemy... Faktycznie! XD.
Ja pierdzielę. A my się daliśmy złapać, bynajmniej ja.
Dobra, już się nie damy mu więcej. Ale teraz latam!
Dobra. Stary!
A, tu byliśmy.
Ale teraz jest opcja. Tu jest niebieska. A?
Jesteśmy tutaj w tej klasie.
Idzie, idzie, idzie. Gdzie on jest?
Właśnie nie wiem. On może za ścianę wyskoczyć i cię wtedy porobi, nie? Uważaj, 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 uważaj!
Idzie, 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 idzie. Za rudym poszedł, za rudym poszedł. Możemy iść, stary, to jest nasza chwila. Patrz, on polazł.
Nie! Nie! Szaku za tobą, uciekaj!
No nie wiem, gdzie on jest. A tu jest, tu jest!
Mówię, że słyszę, gdzie tupta!
<laughs> Dobra, dobra.
O! Dobra, go, go!
Szybko, szybko, szybko.
Go, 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 różowe drzwi.
Rusz.
Tu chodź. Jest shake! Mam!
Jest, nice, ładnie. Cyk.
Not there, try the other location. Ale czekaj, czerwony key ja mam. I co z nim? A, czerwone drzwi musimy znaleźć, stary.
No tak, no to logiczne.
No tak, logiczne, logiczne, tylko że...
Jest tu po prawej, nie blokuj!
Ja uciekłem, a ty?
Stary, on zostawia pod nami jakby czerwony ślad i na przykład ja się nie mogłem ruszyć przez to.
Zginąłeś?
Jestem obok różowych drzwi.
Ja też! Uważaj, bo jest za mną! Chodź, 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 chodź!
Dobra, dobra, prowadź, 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 prowadź.
Szukamy redki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Kurde, gubię cię, tak się nie da! O, siema.
Dawaj, dawaj! Nice.
I kolejny shake, 5 na 12.
Też. Go.
Stary, ja ci ufam, ale jak nas na bombę wprowadzisz, 5 na 12.
On tędy poszedł. Uważaj. Tak, pobiegł tu. Nic nie ma. A jest, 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 jest tu!
Jest tu! Dobra, to tędy, dawaj, dawaj tędy.
Go! Jest klucz i shake! Zielony klucz. Mamy to.
Ale dalej, stary, znaleźliśmy czerwonych drzwi.
Wiem. One gdzieś są skitrane, nie?
No i się zamknęło. Proszę bardzo, nie wyjdziemy nigdy.
Poczekaj chwilkę. Już jest. Nie. Stój, stój, stój.
To je.
Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest.
No jest tu, tu, tu przede mną.
Aha! Nie słyszę go na słuchawkach dokładnie, czy z prawej, czy z lewej, wiesz? Dawaj w prawo teraz.
Ważne, że nadchodzi, trzeba się rozglądać. Tu jest żółty.
Okej, tu nie ma. Żółty. Przeraża mnie ten dźwięk.
No straszny jest.
Zielony klucz!
Dawaj, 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 dawaj. On idzie, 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 dobra, udało się.
Mam, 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 mam. Żółty klucz. Dobra, teraz wszystko idzie już jak Po sznureczku.
A żółty gdzie był?
Chodź, nie, tędy nie idziemy, bo...
U góry był czerwony, stary chyba.
Myślisz?
100%, tak, u góry był czerwony.
Tak, u góry był, no, faktycznie.
Uwaga. Jest! Stary, ale ja mam pamięć mięśniową, wiesz o co chodzi?
No. Pamięć tego. Słonia.
<laughs> Pamięć słonia.
Słoń ma dobrą pamięć. No.
Czyż pola w prawo, prawo, dobra.
Tu, tu, tu.
Mamy niebieski, nie...
Okej, patrz, tu mamy wszystko ładnie rozrysowane. Blue jest tu na dole.
No dobra.
Spawn jest tu.
Ci...
Od spawnu w prawo dwa razy to jest blue. Dobra, idziemy tam. A od spawnu prosto i w lewo i w prawo. Dobra, będzie żółty. Okej, wiem gdzie. A czekaj, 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 czekaj.
No, jestem ciekaw.
A gdzie jest teraz? My jesteśmy nad czerwonym. Wyskoczymy tu z wentylacji. Dobra, i prosto jesteśmy w żółtym. Chodź. Wyciągnij już żółty klucz.
Nie ma opcji. Ja nie wierzę w to, stary.
Uważaj, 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 uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj. Nie, już otwieraliśmy żółty, tak? Tak.
Dawaj, skacz. Tak, żółty otwieraliśmy. Nie, yellow mamy do otwarcia.
Nie, tu jest żółty. Tu. Mam. Go.
Dobra, ładnie. I różowy, cyk.
I shake.
Stary, zostały 3 szejki. Co jest?
O kurczę, to jest przerażenie.
Co jest?
Kiedy jesteśmy przerażeni, nie możemy się ruszać. O, widzisz, to jest przerażenie.
Ale nie, przerażenie, stary. Dobra, ale jest jeszcze coś takiego, że masz takie fioletową maź pod nogami. Nie wiem, czy byłeś w niej.
A, dobra, chodź teraz tędy.
Chyba, że tak popuściliśmy taką mazią. Szybko, szybko, goni mnie!
Serio?
Ej, czemu zrobiłeś tak ciemno?
Dobra, jestem tutaj.
Też jestem. Zmyśliłem to, nie gonił mnie.
Przebiegnie zara. Nie możesz tak robić, bo on tutaj jest już, stary, za ścianą. Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Wiem.
On tu jest.
Nie wychodzę, nie wychodzę, nie wychodzę. Jestem cierpliwy. Jak woda na deszczu.
Poszedł. 9 na 12, możemy tego przegrać. Chodź, okej.
O, patrz, to jest ta maź, to jest ta maź!
O, to tak, tak, tak! Ej, dawaj, dawaj, bo idzie.
No chodź tu, jestem tu w rogu.
On idzie.
Ja pierdzielę, no nie rób tak!
Szaku, musimy się komunikować, widzisz? Bo by nas zjadł.
No dobra, teraz będę ci wszystko mówił, co robię. Uwaga, idę za tobą.
Tu, do przodu.
Dobra, prowadź, prowadź, prowadź.
No i dobra, no spokojnie, spokojnie, chodźmy.
Nic nie ma.
Dobra, nie, musimy się cofnąć jednak, ale on tutaj jest, uważaj. Biegnie, biegnie, tu, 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 szybko.
Ja pierdzielę, jak ty mnie prowadzisz. Dobra, i teraz, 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 teraz.
Dobra, i teraz... O nie, cofnął się, cofnij się, cofnął się, poczekaj.
Dobra.
Widzisz, on nas troluje, ham.
On leci w kulki, ewidentnie.
Ta, wraca, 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 zostaw. Widziałeś?
Ale chłopa zgniótł.
Widziałeś? Dlatego tak za winkla nie wolno przyczajać.
Ja pierdziu.
Go.
I nagle cyk, za winkla.
Prawo, prawo, nie?
Lewo.
Gdzie jest spawn? Spawn! Dobra.
Tu, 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 tu. Dobra, git. Ej, tu są drzwi jakieś.
Chodź za mną teraz. Chodź, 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 chodź.
Idę, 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 idę.
Prawo, prawo i to będzie blue.
Ja pierdzielę, prawo, prawo.
Yes!
Jestem, dzień dobry.
Dobra, nice, mamy to.
Dwa klucze. Znaczy dwa szejki. Jeden klucz został.
Ping, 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 ping. Uważaj, bo on może tu wyjść, wyskoczyć. Trzeba patrzeć tak, wiesz, z daleka.
Ja nie idę. Ja jestem cierpliwy. Mhm.
Okej, różowy klucz, zeskakujemy wentylem w lewo, w prawo, w lewo i w lewo. Dobra.
Stary, ja nie wiem, jak ty to w ogóle rozczytujesz. Ja totalnie tej mapy nie rozumiem.
Uważaj, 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 uważaj.
Ryzyk fizyk?
Nie, za mało nam zostało.
Ja bym zaryzykował.
Nie, on już tu jest.
Kto nie ryzykuje, ten szejka nie pije. O kurde.
<laughs> Mówiłem, że tu jest?
To bym się nie napił. Mi się wydaje, że to jest ten moment, stary.
Nie, niech oni skoczą pierw.
Skaczcie, e! Cristiano Ronaldo i...
Cristiano, dawaj na bombę. Go, go, go.
No hop!
Dobra.
O, patrz, poszedł Cristiano!
Kolejny, wracaj. Dobra, uciekł.
Dobra, dawaj, teraz!
Do przodu, do przodu, do przodu.
Lecę, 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 tu jest 10 na 12.
Lewo.
Jest tu róż!
Jestem.
Woo!
Ja pierdzielę, stary, on cię prawie za buta złapał.
Leż. Wiem. To było mega ryzykowne zagranie.
No, mega risky.
Jest tu za ścianą jak coś po prawej.
No dobra, ale teraz, stary, nie mam pojęcia totalnie, co mam zrobić. Został ostatni shake.
Stój, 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 on stoi za ścianą.
Widzę, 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 widzę.
Ostatni shake, no faktycznie. Go, lewo. Jest tu!
Ja pierdzielę, naprawdę?
<laughs> Drzwi zostały otwarte. Uważaj, uważaj. Tu!
Idę za tobą, lewo.
Nie zdążę! Nie zdążyłem.
Nie, nie!
Stój, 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 stój.
Stary, bo on przybiegnie tu!
Go. Yes!
Dobra, jestem, jestem, jestem.
Jesteśmy tutaj. Na spawnie. Jak wyjdziemy tu, te drzwi były te różowe, to jest chyba, nie? Ten na maksa u góry. Tak.
Tak, to jest to.
Czyli lecimy w lewo, do przodu, prawo do przodu, lewo, prawo. Dobra.
Jak on to rozczytuje? O nie!
Lecimy. Go.
Lecimy, nie w maś! Stary, oni uciekają stąd, a ty tu biegniesz.
Powoli, powoli, powoli.
Boję się odzywać, bo boję się, że go nie słyszymy. Lecę, lecę, lecę.
<laughs> Łatwo!
Jest, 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 jest!
Łatwo, łatwo! Pa! Biały kej! Bierz go. Okej. Wszedłem do środka.
O. Szaku One Monkey Game?
Woo! Udało się uciec, wariacie!
Ej, dobra! To po co nam ten klucz był?
Może się dowiemy, a może i nie. Jeżeli wiecie, po co jest ten klucz, dajcie znać w komentarzu.
To by było chyba na tyle, także widzę jeszcze łapeczkę w górę, stawcie subika i widzimy się w kolejnym odcinku.
Ale poczekaj, nie jesteś wolny.
Czekaj, bo... Ej, coś, stary, żeś narobił.
Happy birthday! Kto ma urodziny dzisiaj?
Stary McDonald nie dziś, ale miał ostatnio. Ale stary, to drzwi trzeba było pewnie otworzyć, tam coś jest. Się nigdy przez ciebie nie dowiemy.
A. No trudno.
Powiem ci tak, ostatni raz prowadziłeś kolejną mapkę, ja prowadzę, bo stary, to jest dramat.